Witajcie kochani, to znowu ja. Startujemy dla Was na naszym kanale YouTube z cyklem eksperymentów. Więc jak może pamiętacie, jeżeli moje pandki mnie oglądają, to witam Was serdecznie, moi kochani, bardzo z Wami tęsknię, ale witam też wszystkie inne przedszkolaki, moje kochane. Kochani, dzisiaj przygotowałam dla Was bardzo prosty eksperyment, do którego potrzebujemy, nazywa się pianotwór, i potrzebujemy do niego miseczkę dużą. Nalewamy do niej wody z kranu, ciepła lub zimna, nie ma różnicy. Dajemy do tego dosyć dużą ilość płynu i mieszamy łyżeczką albo rączką, jeżeli chcecie, żeby wytworzyła nam się duża piana. Będziemy potrzebować też butelkę. Zobaczcie, ja mam tutaj uciętą kawałek butelki takiej większej, tylko pamiętajcie, bardzo ważne jest, żeby zachować ustnik tutaj z butelki, ten wlew, ponieważ będziemy do niego dmuchać. I jeszcze tutaj na to, kochani, można dać gazę, tylko że gazy są z reguły małe, więc nie będzie to tak fajnie działało jak ściereczka z mikrofibry. Rodzice na pewno Wam taką w domu znajdą. Zwykła kuchenna ściereczka i zobaczcie, spinamy sobie to wszystko tutaj mocno bardzo gumeczkami i za chwilę będziemy tworzyć naszego pianotwora. Mam nadzieję, że mi się to uda teraz, ponieważ muszę Wam się przyznać szczerze, że ten eksperyment już dwa razy mi nie wypalił, ale mam nadzieję, że jak to mówią, do trzech razy sztuka i tym razem pokażę Wam i stworzę pianotwora. Zobaczcie, jaki pianowy potwór, jeszcze raz. Super, co? Mi się to bardzo podoba, mam nadzieję, że Wam też. Jeżeli rodzice tylko będą mieli chwilę, a myślę, że znajdą dla Was troszeczkę czasu, to możecie stworzyć sami takie pianotwory i próbować dmuchać i stworzyć swoje potwory pianowe. Patrzcie, jaki wielki wyszedł. Dobrze, mam nadzieję, kochani, że Wam się ten eksperyment spodobał, bo mi się bardzo podoba. Nie potrzeba wcale dużo różnych rekwizytów, akcesoriów do niego. I mam nadzieję, że spróbujecie w domu, jeżeli Wam się uda. Czekam na Wasze komentarze tutaj pod filmikiem na YouTubie. No i co? Życzę Wam udanej zabawy. Do zobaczenia następnym razem, kochani. Dziękuję, że mnie oglądaliście. Pa, pa!